Seven, six, five, four, three, two, one.
What is you crazy mother?
Hejka kochani, nazywam się Adrianna Eisenbach, jestem najbardziej wytatuowaną Polką. Dzisiaj jest piękna pogoda, ale my robimy dzisiaj story w domu. Więc
Cześć kochani, ja nazywam się Dawid i dzisiaj jestem taki czerwony jak ten przycisk subskrybuj.
on się zawsze musi wtrącić, no ale no to już go znacie z tego, co nie? Więc jak wam się podoba nasz kanał, to dajcie subskrypcję, oczywiście łapkę w górę, żebyście byli na bieżąco.
Będziemy się cieszyć.
Niesamowicie. No to co?
Mm.
Zaczynamy. Kochanie, co z tym papierem?
No ale to robiłem pizzę i po prostu zapomniałem wyrzucić.
Jadłeś się, a ja? Nie, no Dawid, kurde. Widzisz, co tu się dzieje i co?
No musimy posprzątać, no.
Jak posprzątać? No ale że ty robisz sobie pizzę w takim usyfionym piekarniku i nawet, kurde, nie zorientujesz się, żeby to włączyć? Przecież to nie jest chyba filozofia, że...
Ale ja widziałem, że jest brudny, no ale co? Byłem głodny.
No to zanim ja zjem, to muszę to umyć. Dobra, ten piekarnik ma to do siebie. Może ja wam wytłumaczę, bo to jest zajebisty piekarnik, że jego można tutaj nastawić na e, takie coś, żeby on się sam wyczyścił, więc przyciska się tutaj taki jeden przycisk i włącza się start. Zobaczcie, ten piekarnik, tu się robi taka kłódka, to będzie trwało e, dwie godziny. On się zamyka, nagrzewa się do pięciuset stopni przez te dwie godziny. To tak działa trochę jak krematorium. I wszystko, co jest w środku, spala się na popiół. Ale ja to wam pokażę, jak to koniec. Dobra, to może co ja teraz zjem? Muszę poczekać teraz, aż będę mogła coś zrobić. Dwie godziny, Dawid.
Ale to mogłeś zjeść ze mną, ale nie chciałaś.
Egoisto. No bo ja nie chciałam pizzy od rana. No kto to je pizzę o dziesiątej rano?
Na przykład ja.
No właśnie. Tak to już wygląda. Pokażę wam tutaj z dołu. O, ta spirala się tak nagrzewa e, do pięciuset stopni. Ale tu bije już takie gorąco, że chyba muszę okno otworzyć, bo masakra. O, od razu lepiej. Że dzisiaj jak już zaczęliśmy od kuchni, to pokażemy wam po prostu nasze mieszkanie. To tu już pokazaliśmy, jak wchodzimy do mieszkania, to bezpośrednio mamy tutaj tego lwa, na którym są te czapki, już pokazywałam. I jest podzielone to w taki sposób, że z tej strony jest kuchnia, czyli z prawej strony jak się wchodzi, z lewej jest łazienka, tutaj na wprost jest pokój albo dziecinny, albo w naszym przypadku jest na razie pokój gościnny. Tu jest garderoba.
A przy okazji magazyn jeszcze.
O Jezu, to wam pokażemy. O Jezus, to będzie tragedia. Dobra, ale <laughs> zanim przejdziemy do tego bałaganu, to pokażemy wam najpierw, albo wam opowiem, jak to było. Znaczy, jak kupiłam to mieszkanie ogólnie, to było w stanie surowym, czyli wszystko, co jest w tym mieszkaniu, projektowałam i robiłam sama, co jest w środku. E, tutaj była z tej strony łazienka, a z tamtej strony była kuchnia.
Więc powiedziałam do tego architekta, żeby mi zamienili to i rozwalili te drzwi, bo ja nie chcę mieć takiej e, małej łazienki, a większej kuchni, jak i tak jestem sama, to dla kogo ja będę gotować? Więc olałam i powiedziałam, mają to zamienić, ale mieli problem z kiblem. Jezus Maria, co tu się działo, masakra. Więc kuchnia, jak widzicie, nie jest duża, a ja jestem mała, ale chciałam, żeby meble były aż do samego końca tutaj, do sufitu, bo kiedyś miałam taką kuchnię, że musiałam wszystko tutaj czyścić, a tu się zbiera tłuszcz i takie rzeczy. A tu nie macie tego problemu, ale jak ktoś ma taki problem, to wykładałam zawsze na górę gazety i później je zmieniałam po prostu, żeby e, uniknąć tego syfu takiego, wiecie, e, co się zbiera z tłuszczu. Więc kuchnia jest robiona na takiej zasadzie, że wszystko ma tutaj błysk. Zobaczcie. Tutaj się błyszczy w środku, cały blat się błyszczy. Chciałam, żeby to wszystko było takie błyszczące, to jest granit. No a resztę mebli, no tak jak mówiłam, kuchnia nie jest duża, więc jest tak zagospodarowana, żeby dużo w nią weszło. No ale co, no gotować też możemy chyba, co nie?
Mieścimy się.
Zapytałam się tego architekta, gdzie to na przykład jak jest rodzina z dwojgiem dzieci, bo są dwa pokoje dziecinne, co nie? To gdzie oni mają pokój gospodarczy? Gdzie odkurzacz, gdzie jakaś, nie wiem, wiadro na... Żeby myć podłogę, czy coś w tym rodzaju? W ogóle nie ma tu czegoś takiego. Jakiś dziwny typ.
Dobra, kochanie, chodź, może najpierw pokażemy łazienkę zamiast wchodzić do tego syfu. Pokażmy najpierw co ładne.
Nie mów, że mamy syf w domu! Nieprawda to jest.
Ale ja mam tam.
Słuchajcie, my nie musimy jeść z podłogi, bo jesteśmy cywilizowani ludzie i mamy normalnie ławę przed sofą, co nie? A jak ktoś chce mieć muzeum, to niech se kupi bilet, niech se pójdzie oglądać, więc mamy czysto, ale nie musimy lizać z podłogi, o tak powiedzmy, co nie? Więc łazienka jest, tak jak mówiłam, zamieniona. Mamy tutaj suszarkę, jak się wchodzi z tej strony, tu jest murek postawiony i pralkę. Tutaj jest taka szafka na kosmetyki. Tu jest miejsce na kosmetyki. Ten stolik był robiony przez kafelkarza. On jest cały taką konstrukcję, jest cały z kafelek od góry do dołu. No i jak widzicie, są dwie półeczki tutaj na to, żeby postawić te moje wszystkie pierdółki, kremiki i tak dalej, i tak dalej. Jest kibelek, jest bidet, ale co jest najlepsze w tym wszystkim? Pod prysznicem nie ma tej kabiny takiej, bo ja tego nie lubię, bo tam się zbiera zawsze syf tam, gdzie jest ten silikon, co nie? Jakieś grzyby się robią, cuda niewidy. Nie chcę mieć zamkniętego. E, więc jak się wchodzi tutaj, jedyne co chciałam, to jest lustro e, pod prysznicem.
Mhm.
<laughs> To było mi bardzo ważne, jak na przykład ktoś myje głowę, żeby widział, co robi, jak się goli i tak dalej. No dla Dawida idealnie, co nie? Dlatego stoisz może tutaj pół godziny zawsze.
No. No tutaj sobie gole, zajebiście.
Tak, bo tu się wygala, na jajach się goli, wszędzie się goli, co nie?
No a co, mam cię drapać?
Nie, tylko na plecach się sam nie możesz ogolić, bo lustro nie ma y, skrobaczki.
No właśnie no.
Taka powinna tutaj być jeszcze, <laughs> wiecie, żeby się skrobał, co nie?
Kupiliśmy taki fajny prysznic, on się świeci, jak się woda odkręci.
No świeci się, jak się woda odkręci. Nie upadnij.
Nie upadnę. Znam na pamięć już.
No to całe szczęście. No to co, są dwa lustra po jednej i po drugiej stronie.
Normalna łazienka, bym powiedziała, z dużym oknem. To jest najważniejsze, co nie?
Tak, musi być dużo światła. O.
No i co jest dla ciebie najważniejsze? Po odlaniu i po sraniu, no właśnie.
Bidet, bo muszę mieć gdzie e, dupę myć.
Jak ktoś ma taką owosioną jak ty.
<laughs> No bo co, ten papier to się przyczepia i to jest takie niewygodne.
Kulki się będą robić, trzeba myć.
Koraliki cyganki albo digidongi.
Super. Dobra, to co, zostawimy ten bałagan na koniec?
No na koniec, dawaj.
No chyba na koniec.
Idziemy dalej.
Dobra. Tutaj wchodzi się do salonu. No salon jest dość duży, powiem wam. Oczywiście te kwiaty, ja uwielbiam kwiaty, jakie kupiłam, były malutkie, ale tak rosną, że wybijają nam sufit na górze. Nie możemy przedłużyć.
Kochanie, jak tak uwielbiasz kwiaty, no to może kiedyś je podlejesz, a nie tylko ja cały czas podlewam.
Ja ci zaraz podleję. A facet jest od podlewania bab i kwiatów, a nie dyskusja wiecznie.
No cho...
Dobra, <laughs> słuchajcie, to tylko tak na marginesie. Dawid musi zawsze się wtrącić. No więc mamy dosyć duży ten salon. Tutaj siedzimy, tutaj jemy, bo nie mamy sypialni. Tu jest taki duży telewizor naprzeciwko. Tutaj mam swoje biuro. Muszę kupić koniecznie szafkę właśnie, bo nie mam tutaj szafki, więc potrzebna mi jest taka szafka tutaj pod tą klimatyzacją, żeby sobie te papiery wszystkie tam porobić. Tutaj jest obraz, która namalowała dla mnie taka pani. Wygląda jak ja trochę, co nie?
Tutaj mamy nasze zwierzę.
I tu jest nasze zwierzątko domowe.
Nie jedno, mamy dwa.
Dwa, jedno malutkie baby.
A to...
<laughs> Fajne jest, co nie? No i dalej mamy bardzo dużo kwiatów. Tutaj idziemy dalej. Mamy następny wielki kwiat. No i tutaj jest jeszcze jeden wielki. I z tej strony jest wyjście na taras, ale to zaraz pokażemy. Tutaj z tym... O, telefon dzwoni. Sekund.
A?
No siema. Dwa.
Robimy mały biznes?
Jaki biznes?
Masz dwadzieścia pięć tysięcy?
Co mam?
dwadzieścia pięć tysięcy?
Mam.
No to byśmy zrobili.
Dobra, biznes zakończony, mogę dalej opowiadać. E, no więc tutaj mnie denerwuje trochę to, jak powiedziałam na środku, no ale to jest komin, to nie da się z tym nic zrobić niestety. Kiedyś myślałam, żeby tutaj zrobić jadalnię, no ale kurde, to przejście do sypialni jest też tak kurde kijowo zrobione, powiem wam szczerze, że jak tutaj by był normalny stół z krzesłami, to nie wiem, jakby tutaj się wchodziło w ogóle, nie wiem, może ktoś ma jakiś pomysł.
Nie, no to to by było niewygodne.
No właśnie. Dobra, tutaj jest sypialnia. Może trochę wam e, opowiem, dlaczego, jak widzicie, sypialnia ma lustra. Tutaj całe e, ściany w lustrach. Z tego względu, że jak zobaczyłam w ogóle ten pokój, oni zaczęli to malować, szpachlować. Okazało się, że te ściany są tak krzywe, że w ogóle nie da się z tym nic zrobić. Więc wpadłam na pomysł, żeby zrobić właśnie lustra od góry do dołu.
No i tak żeśmy zrobili. A facet, który przyjechał to mierzyć, w ogóle się przemierzył, musieli te lustra wnosić schodami, bo to bardzo wysoko do windy się nie zmieściły. Jeszcze się pierdzielnął i źle zmierzył, a siara była na maksa, ale dobra, <laughs> zrobili to, jakoś to było. E, tutaj są okna od budynku takie główne, tutaj jest jeszcze raz wyjście na taras, jak widzicie. No i tutaj jest nasze łoże, no ale co, z ciuchami jeszcze. Tutaj są cztery komody, oczywiście też wszystko w lustrach. Nie otwieraj, tu się prawie nic nie domyka już tak naprawdę. Telewizor żeśmy przywieźli z butiku, bo wcześniej żeśmy nie mieli, no ale coś trzeba było z tym zrobić, więc postawiliśmy to w sypialni. Ale co my mamy fajnego tutaj w tej sypialni? Mamy łóżko wodne. Pokażę, co to znaczy łóżko wodne. Łóżko wodne jest tak zajebiste, powiem wam, że w środku oczywiście śpi się na wodzie. E, są dwa materace, jeden jest Dawida, drugi jest mój materac. Tu się wlewa wodę, wchodzi gdzieś około osiemset litrów, tak mi się wydaje, do tych materacy. Wpuszcza się tą wodę tylko raz. Ale co jest fajne, w zimie można to nastawić łóżko jako gorące. Tutaj jest termostat, zobaczcie. O kurde, ale siara mam nastawione na trzydzieści sześć stopni. No dobra, ja lubię ciepło.
Ja mam wrażenie, że rano się budzę przez to, bo jest mi gorąco. Bo zawsze się budzę.
No to po cholerę wchodzisz na moją stronę. Masz swoją stronę, tam twoja jest zimniejsza.
Po prostu. Jakoś mnie tak ciągnie do ciebie, no.
Tak, ciągnie cię. Dobra, ale słuchajcie, ten termostat jest zajebisty, bo w zimie można mieć tutaj w sypialni bardzo zimno i można mieć tylko podgrzane łóżko, gdzie jak wchodzicie, nie tracicie własnej energii do tego, żeby ogrzać to łóżko, bo ono już jest ogrzane, co nie? Więc zasypiacie troszkę lepiej, śpi się lepiej. Można też nastawić na dwadzieścia sześć stopni na przykład takie łóżko. Jak jest bardzo gorąco, to wchodzicie do chłodnego łóżka i też nie pocicie się i to jest fajna sprawa. Ja zaraz pokażę, ile ty masz stopni. Właściwie to nawet nie wiem.
Też nie wiem.
Jeżeli chodzi o bujanie się takiego łóżka, to macie dużo możliwości. Można zrobić, że się na przykład sto procent w ogóle nie rusza, co nie? Jest w środku woda i tak dalej. Nie jest. No myśmy, my mamy chyba tak jakoś siedemdziesiąt procent ruchliwości, więc no fajnie się rusza. Fajnie, fajnie. <laughs> Dobra, zobaczymy, ile ty masz tutaj.
A propos tego, co powiedziałaś, no to ogólnie jak tutaj jest tak miękko, to są takie duże straty energii.
Gdzie ten termostat?
<laughs>
No ty masz nastawione na dwadzieścia siedem stopni. To co ty mówisz, że tobie jest gorąco?
No bo jest.
Jak ty masz dwadzieścia siedem stopni tutaj w tym łóżku.
Nie no, tutaj jest dobrze, tylko to na twojej połowie, gdzie się zawsze budzę, jest gorąco.
No to po cholerę przybliżasz się tak mocno.
No mówiłem ci, że mnie ciągnie, no.
No Jezu. Co jest zajebistego tutaj? Mamy na górze, tak jak widzicie, ogromną lampę i ta lampa, można ją włączyć w nocy jako niebo gwieździste. No teraz nie będzie tego widać oczywiście, bo jest jasno. Można to robić ym, na przykład białe gwiazdy, czerwone gwiazdy, zielone gwiazdy. Można sobie ułożyć to w jaki sposób się chce. No i są tak troszkę ułożone te światła, tak jak niebo wygląda, że jest mały wóz, duży wóz i tamte inne wszystkie rzeczy, co nie można sobie poszukać, jak się komuś nudzi. Ale fajny to jest efekt, więc wieczorem często to zapalamy, bo gwiazdy w głowie mamy.
To pokażemy może wieczorem.
<laughs> No może pokażemy. Ale ogólnie jest łóżko bardzo wygodne. Ludzie, którzy mają problem z kręgosłupem, bardzo polecam. Ja lat już śpię w łóżku wodnym. Już miałam w Niemczech, czyli o kurde, nawet nie mogę zliczyć, ale wiecie co, na pewno z trzydzieści lat śpię już w łóżku wodnym i nie chciałabym innego łóżka, bo na przykład materac się ani nie robi jakaś mulda, ani się nie, jakoś nie wiem, jak to się mówi?
Nie wiem, o co chodzi.
No taka, wiesz, że wyleżyny, co nie?
A, no.
Że gdzieś tam gdzieś się wyleży, gdzieś coś tam się zrobi, co nie? Tutaj tego nie ma w ogóle, bo on się dopasowywuje, no bo jest woda w środku, więc...
To jest fajne, bo jak na przykład ja lubię leżeć na boku, to się położę i on mnie tak nie gniecie. Nie boli mnie na przykład biodro, jak leżę tak.
No nic nie pokażemy wam, jak się czyści takie łóżko i ile syfu się zbiera na tym materacu, który jest z gumy oczywiście, yy, i wy na tym śpicie. Ja bym nigdy nie chciała spać z tymi wszystkimi syfami, które się zbierają w tych materacach normalnych, jakieś resztki skóry, takie rzeczy. Oczywiście pościel bierzemy bardzo często, yy, no bo musimy, ale mimo wszystko zbiera się to wszystko w tym materacu takim normalnym, więc my możemy po prostu tutaj to umyć wodą, normalnie wszystko przeczyścić elegancko i śpimy czyściutko, bez żadnych alergii, kichania w sypialni i tak dalej.
A wy napiszcie w komentarzu, czy spaliście kiedyś w takim łóżku, czy chcielibyście spróbować, jakie to jest uczucie.
Wygląda. Głodna się zrobiłam, więc chodźcie, zobaczymy, czy piekarnik się już zrobił. Ale tu gorąco. Dobra, próbuję otworzyć. Jest. I zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko, tu pokażę, wszystko, co było brudne, co było naprawdę usyfione, teraz wygląda, jakby to był popiół. Widzicie to?
Ale aż się zdziwiłem, serio.
Naprawdę?
No bo pierwszy raz mieliśmy taki brudny.
Teraz wystarczy tylko, no musimy poczekać, aż wystygnie, no bo wiadomo, jest bardzo gorące, więc nie mogę tam nic zrobić. Ale jak wystygnie, wystarczy tylko po prostu to wszystko zmieść. I ściereczką wytrzeć na mokre, będzie się błyszczało, jakbyś dopiero kupił nowy. Dobra, teraz zabierzemy wam na, was na taras. Więc taras jest ogromny ogólnie, tylko trzeba troszkę tutaj posprzątać, bo jak ostatnio była wichura, to tak się stało, że nam meble wywiało i w ogóle stolik nam zwaliło, szkło się potłukło, wszystko było masakryczne, więc trzeba wszystko to posprzątać tutaj i zobaczyć, co jest jeszcze ok, a co wywiał naprawdę wiatr, co nie? No i roślinki pozmieniać i tak dalej. Ale co jest fajne na tym tarasie? Możemy przejść tak jakby dookoła. No robić jogging i, i ten. I spacerować tutaj w ogóle. Dookoła nie możemy przejść z tego względu, że tutaj jest tak jakby koniec, bo tam jest winda, więc no nie da się. Ale jakby nie było windy, to można by było przejść oczywiście dookoła, co nie? No ale to też jest fajne, możemy grillować, możemy tu siedzieć, możemy zdjęcia tu robić, mamy fajny widok, tak, mamy fajny widok naprawdę na Wrocław.
Sziszę palić, o.
Jak odwrócisz kamerę, yy, zobacz, widać tutaj dużo fajnych rzeczy.
Kiedyś tutaj las był, ale teraz...
No nie było osiedla, ale zbudowali, no niestety. Więc tak tu mamy z tarasem fajnie. Ja pierdzielę, co to za kość?
Dawid!
<laughs> No co?
No jak ty możesz wyrzucić takie coś tutaj z balkonu?
Wiecie, to ptaki tutaj roznoszą takie rzeczy, a tutaj wiatr nam wyrwał, tutaj znowu. A wiecie, gdzie ten stoliczek się znalazł? O tam, za tym budynkiem, tam gdzie te auto. Nieźle, co?
No dobrze, że nikogo nie zabiło. Ty tą kością dobrze też, że nikogo nie zabiłeś.
Ona była pusta w środku, to nic by się nie stało. <laughs>
Nie wiem, kto tu jest pusty, żeby takie coś zrobić. No co ty, niepoważny jesteś? Sam wiesz, jak to było z tą wichurą. Jak tutaj walnęło to wszystko, przecież tutaj się tak trząsło, te wszystkie kwiaty tutaj latały, ten stolik wypadł y, z tamtego. Dobrze, nikogo to nie zabiło, naprawdę. Ja byłam tak w szoku. Myśmy musieli wszystko powiązać. Dawid tutaj pozabezpieczał y, to wszystko tymi ciężkimi boksami.
Doniczkami tymi.
Przecież to, to była tragedia jakaś, naprawdę. Nie wiem, dlaczego we Wrocławiu są takie wichury. I ty, gdzie jest zmiotka?
Ale co ty znowu szukasz?
Co? No bo zmiotki szukam, nie wiem, gdzie jest zmiotka.
Co znowu?
Nie ma w tym wiadrze, Dawid.
No to daj mi, ja wejdę i zobaczysz, że będzie.
Nie, nie będziesz tam wchodził.
Ale ja to tam kładłem, no to wiem chyba, tak?
Nie ma tego tutaj.
Jest.
Nie.
Musi być.
O, jest.
O!
No jest. Dobra. To co, zmiatamy, co nie? Tu można zmiotką troszkę zmieść. Tutaj też. O.
Zajebiste to jest.
No, a wiesz, jak się nazywa ta kuchenka, żeby powiedzieć?
Siemens, tak?
A co dalej?
No to tylko tyle wiem. Musicie poszukać, to pewnie wam w sklepie gdzieś doradzą.
Dobra. Wzięłam taką mokrą szmatkę teraz i tu wam pokażę, jak to schodzi. Zobaczcie. Zajebiście, co?
No mega. Nie trzeba nic skrobać, tylko samo się zrobi.
No. Nic, kompletnie. Wszystko można...
To jest zajebista opcja.
O, tu jest ten popiół. Tu zobaczcie. Taki syf jest popiołem i czyściutko jest.
Pięknie.
No, teraz to mogę gotować. Chciałam wam jeszcze pokazać, że w całym mieszkaniu, obojętnie gdzie się idzie do drzwi, jest wszędzie taka sama podłoga. Wszędzie są takie same kafelki. W łazience, wszędzie, w całym pokoju, tutaj u nas, aż do sypialni są wszystko identyczne kafelki. Ja nie lubię takiego czegoś, jak drzwi są otwarte, ja nie lubię mieć drzwi zamkniętych, dlatego wszędzie kazałam po prostu zrobić te same kafelki. To co, pokazaliśmy to, co jest ładne, naszym zdaniem. Teraz pokażemy to, co nam się stało po zamknięciu butiku. Tutaj już się zaczyna, kartony, kartony. Ale pokażę wam pokój, gdzie śpi normalnie mój syn, goście, którzy do nas przyjeżdżają. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Tu już się zaczyna, można zobaczyć.
Tu normalnie śpią, jest zajebiste łóżko, wszystko jest im wygodne, wszystko super, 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 ale na razie jest to po prostu tragedia i nie mamy u nas w tym malutkim mieszkaniu, gdzie tego pomieścić. Już oddaliśmy parę kartonów potrzebującym, ale musimy jeszcze wszystko przebrać oczywiście i to, co się da sprzedać, albo to, co się nie da sprzedać, po prostu podarować, no to będziemy zobaczyć komu, co i jak. E, ale pokażę wam może szafę, którą mam, bo ja mam wszędzie tak w zasadzie ciuchy, widzieliście w sypialni. E, to jest szafa Dawida, zobaczcie, jaki ma porządek.
Bardzo ładne.
Żeby nie było, nie, żeby nie było później, jak wejdziemy do garderoby, Dawid, Że ja jestem bałaganiara z ciuchami. Ja chciałam tylko powiedzieć, ile, jaki ty masz bałagan tutaj.
No bo ja po prostu nie mam miejsca, chyba musimy kupić gdzieś mieszkanie obok, żeby tam trzymać ciuchy.
Nie, dobudówkę zrobić na tarasie, bo taras jest ogromny. Powinniśmy zrobić dobudówkę.
Pewnie zezwolenia nam by nie dali, bo to takie sknery są.
Ale tu jest po prostu masakra, wszędzie jest zawalone. No wiadomo, jak się ma firmę, to ma się też e, bardzo dużo papierów, no to jest chyba normalne. No ale jeżeli chodzi o ciuchy, szanujemy, pierzemy, wszystko robimy, ale ze składaniem jesteśmy cięż, ciężko nam, nie?
Nie ma miejsca, no. Ja poskładam na jakiś czas raz, może dwa. <laughs>
Tak, raz na pół roku może. Ja widziałam, jak ty składałeś może dwa razy, a mieszkasz tu już półtora roku ponad.
Jak ostatnim razem składałem, to jak Patryk był.
Nieprawda wcale.
Prawda?
Tak, bo żeby nie widział tego bałaganu, no to wiadomo, co nie?
<laughs> No to tak.
No to musiałeś...
A teraz jak ja sam używam, no to co mam składać? Mi nie przeszkadza.
O Jezu, masakra. Dobrze, że to łóżko w ogóle ma takie szuflady. E, tutaj też co można otworzyć. One są oczywiście za...
No pokaż, pokaż swoje bałagany.
No co, peruki, no w drugiej są pościel, o takie rzeczy, no co? No normalne chyba, co nie?
Nie ma miejsca nigdzie już.
Dobra, pokażę garderobę. Wchodzimy do największego zła w tym mieszkaniu. Tu już się zaczyna na drzwiach.
Mhm.
E, za drzwiami nie jest lepiej, bo jest znowu kosmetyki i te inne rzeczy.
Wiecie co tutaj było? Tyle rzeczy
Tu nam się wszystko rozwaliło przez te półki.
przez twoje kosmetyki.
Jakie moje kosmetyki? Co ty gadasz za głupoty? Po prostu ty położyłeś coś, ta półka się zerwała, wszystko się tutaj wysypało jak nienormalne.
I musiałem tutaj poukładać kartony po butach i są w nich też buty, bo nie ma też ich gdzie położyć.
Tak, zamiast naprawić, Dawid. Właśnie to jest to. Zamiast naprawić, mogłeś zrobić tu nowe. To ty kartony, zobaczcie, poustawiał kartony między tymi półkami, żeby one się nie zawaliły. Taki pomysłowy Dobromil jest.
Trzyma się, trzyma.
Tak, trzyma się. No ale zobaczcie, tutaj wszystko jest zawalone ciuchami, jakimiś rzeczami.
<laughs> Ja pierdzie.
E, myślę, że mam gdzieś z osiemset par butów, tak mi się wydaje. Znaczy sama nie wiem, musiała, może kiedyś policzymy te wszystkie buty. Normalnie można tutaj przejść naokoło. Teraz zobaczcie, przejdźmy naokoło, jak się da. Nie wiem, czy się da. Wszędzie jest zawalone oczywiście buty i to tak powpieprzane, wiecie, bo już nie ma miejsca jedno na drugie. Niektóre są w kartonach. Tutaj oczywiście też o Dawid sobie kurteczki powiesił, bo nie miał gdzie. Wszędzie za tymi rzeczami są e, buty. Wszędzie są buty. Tutaj są buty, tu są czapki. Wszędzie buty, wszystko kartony buty, jakieś kurtki.
Ale to się ładnie błyszczą.
No już, zostaw te buty. Miałeś je schować w ogóle do kartonu, nie wiem, czy one tu stoją. Tak ty właśnie robisz to.
Myślałem, że będziesz jeszcze nosić.
Dobra, tu jak się prześlizgniesz, tu są, tu są, y, tu są torebki moje.
Patrzcie, jakie kalosze. Czy to są?
Różne takie, które ja lubię oczywiście. Y, ale ja nie zmieniam za dużo torebek. Ja nie jestem zbyt torebkowa, ja wolę buty, tak szczerze mówiąc. I tutaj mamy kawałek takiego, wiecie, Gospodarstwo domowe.
E, żeby się odkurzacz zmieścił tylko.
<laughs> Gospodarstwo domowe tutaj w tym miejscu. A tu dalej ciuchy, ciuchy, ciuchy.
Tu jakieś kurtki.
Tu oczywiście, zobaczcie, to muszę odsłonić, bo to w ogóle nawet się nie da e, zobaczyć. Nie wiem, czy tu to możesz zajrzeć.
Nawet nie mam miejsca, żeby swoje koszulę powiesić.
No ale to tutaj weź, weź, tutaj są wszędzie, kochani, buty i to jest tak zawalone butami, że nie ma gdzie ich w ogóle pomieścić. Uważaj tutaj, bo Dawid zrobił sobie tutaj, pokaż, gdzie ty y, picie tutaj składujesz.
Magazyn musiałem zrobić, no bo nie ma miejsca.
Tak, magazyn jeszcze te. Tu oczywiście wszędzie ciuchy, jakieś torby na podróż i tak dalej.
<laughs> Wszędzie, no.
Tak, i tutaj oczywiście znowu wszędzie są buty. Buty, buty, buty. Więc tak to wygląda. Musimy normalnie, zrobimy chyba to któregoś dnia, że wywalimy to wszystko tam z góry i zrobimy porządek, zrobimy takie wielkie takie o coś w przedpokoju i będziemy wszystko układać, sortować, kto komu co dać, podarować albo sprzedać, nie wiem. Ale tu za tym też są tylko kurtki.
No też.
Wszędzie, tak. Wszędzie jest porozwalane.
I co z tym robić, powiedz?
Z czym?
A no.
No ale to nie są ciuchy kupione w ciągu jednego miesiąca. Nie, że ktoś będzie zaraz myślał, o ja pierdzielę, jaka nienormalna.
Nie przechodzisz tego nigdy.
Ja mam niektóre buty... Nie no.
<laughs>
No to wiadomo, że nie, ale ja mam niektóre buty na przykład, które są w kartonach, czy tam ten takie drogie buty, czy coś w tym rodzaju. Niektóre nawet i mają dwadzieścia lat. Są buty, które kupiłam kiedyś tam i kiedyś było tak, że jak podróżowałam po świecie, to z każdego miejsca przywoziłam buty. W końcu pokażemy Wam jeszcze u nas w sypialni, jak wygląda to światło wieczorem, jak kładziemy się spać. Jeżeli Wam się podobał nasz odcinek i nasze mieszkanie, to dajcie oczywiście łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, bo bez łapki w górę i bez subskrypcji nie możemy nagrywać dla Was filmików.
I dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak wam się podoba, no.
Dawid ma zawsze coś do powiedzenia. Dobra, ja gaszę teraz światło, żeby on już więcej nie gadał i życzę Wam miłego wieczoru i dobrej nocki. Do jutra oczywiście. I zobaczcie, jak wygląda u nas niebo w sypialni.